W dzisiejszym odcinku zabierzemy Cię do opuszczonej szkoły podstawowej, która została zbudowana w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku. Budynek znajduje się na wsi i co ciekawe, wciąż znaleźć w nim można dużo przedmiotów po uczniach i nauczycielach. Pomimo że dewastacja postępuje w dosyć szybkim tempie, a większość wyposażenia typu meble prawdopodobnie wyjechały już do innej placówki oświatowej, to szkoła okazała się być bardzo ciekawym znaleziskiem. Jednym z najciekawszych pomieszczeń okazała się być biblioteka. Do teraz pełno w niej starych lektur szkolnych, zeszytów i gazet.
Budynek ogrzewany był węglem. W niektórych pomieszczeniach wciąż znaleźć można stare piece kaflowe. Za wiele o historii tego miejsca nie wiemy. Wiadomo, że budynek został wybudowany w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku. Prawdopodobnie został opuszczony, gdy w niedalekiej okolicy powstała nowocześniejsza placówka, mogąca zmieścić większą ilość uczniów. Gmina, na której terenie znajdowała się szkoła, starała się ją sprzedać. I z tego co wiadomo, po drugich rokowaniach udało się nieruchomość oddać w prywatne ręce. Niestety na ten moment budynek popada w coraz większą ruinę. Dziękujemy za obejrzenie do końca. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw proszę polubienie i subskrypcję. Do zobaczenia.